Dzień dobry wieczór wszystkim naraz i każdemu z osobna. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Grzesiek, a dzisiaj pomówimy sobie co nieco o wampirach. Osoby, które zaglądają na ten kanał od jakiegoś czasu, mogą się zapytać: przecież już nagrywałeś odcinki o wampira, to po co nagrywasz jeszcze raz? I to jest dobre pytanie, a odpowiedź na nie jest prosta. Kiedy na początku nagrywałem na tym kanale, gadałem z takim tonem głosu, że aż sam tego teraz nie mogę słuchać, a poza tym nie przykładałem się za bardzo do researchu i praktycznie wszystkie informacje brałem z Wikipedii. Postanowiłem więc, że mogę zrobić coś w stylu wersji remastered moich starych filmów, tak żeby ciekawiej się je oglądało i żeby w miarę możliwości zawrzeć jak najwięcej informacji, które nie są wcale takie oczywiste. Tego typu materiały będą pojawiać się raczej nieregularnie, po prostu jak uznam, że chcę coś nagrać i jednocześnie będą to filmy w pewnym sensie dodatkowe. To znaczy nie będą one zastępowały klasycznych cotygodniowych serii, a raczej będą się pojawiały znienacka w losowy dzień. Dokładnie tak samo jak ten film, który właśnie oglądacie. I bez dalszego zbędnego gadania przejdźmy do samych wampirów. Chociaż w gruncie rzeczy trochę to potrwa, zanim pomówimy o wampirach samych w sobie, ponieważ dobrze jest wpierw powiedzieć o istotach, które mogą być w pewnym sensie przodkami wampirów, jak na przykład sumeryjskie Edimmu, zwane również Ekimmu, w które wierzono na terenach dawnej Mezopotamii. Osoby, które zmarły brutalną śmiercią lub taką, która uniemożliwiała poprawne pochowanie, jak na przykład utonięcie, czy po prostu zostały źle pochowane, nawet jeśli zmarły z przyczyn naturalnych, zamieniały się właśnie w Edimmu, czyli w coś na kształt demona, który opętywał osoby nieprzestrzegające określonych zasad, a później zsyłał nieszczęścia i śmierć na rodzinę oraz dom ofiary. Dodatkowo Edimmu swoim wyciem ostrzegał żyjących ludzi o nadchodzącej śmierci. Na terenie obecnych Indii i okolic również wierzono w istoty przypominające obecne wampiry. Na przykład nepalski pan śmierci przedstawiany był jako postać o zielonej twarzy z wyraźnie zaznaczonymi wystającymi kłami oraz ze służącą mu za kielich czaszką, w której znajdowała się krew. Podobnie wyglądało to w przypadku tybetańskiego pana śmierci, a niektóre cechy, które występują u znanych nam wampirów, posiadała również hinduska bogini czasu i śmierci, czyli Kali. Jednak o tej lasce prawdopodobnie nagram w przyszłości osobny odcinek, chociaż oczywiście niczego nie obiecuję. Idąc dalej na wschód, natrafiamy na wzmianki o istotach podobnych do wampirów nawet w Chinach, gdzie wierzono w niejakie Jiangshi. Żeby wyjaśnić to, jak powstawały i po co, muszę najpierw powiedzieć, że wierzono, iż osoba, która zmarła, powinna zostać pochowana na swojej rodzinnej ziemi, inaczej może jej się po prostu w grobie nie podobać. Jednocześnie przypominam, że Chiny są cholernie wielkie, a śmierci nie zawsze się spodziewamy, dlatego też kiedy dana osoba zmarła na drugim końcu kraju, pojawiał się pewien problem, mianowicie przetransportowanie tych zwłok było cholernie kosztowne. Zaczęły się więc pojawiać usługi oferujące wskrzeszanie zmarłych i uczenie ich, by sami wrócili do domu i dali się tam pochować. Taki właśnie wskrzeszony trup nazywał się Jiangshi.
Z biegiem lat ich forma się zmieniała, aż w końcu zaczęto je sobie wyobrażać jako bardzo niebezpieczne istoty atakujące ludzi w celu wyssania ich krwi. Arabowie też nie próżnowali, bowiem w piętnastym wieku na terenie obecnego Iraku i Iranu istoty nieumarłe zostały podzielone na upiory oraz wampiry. Co ciekawe, spotykamy owe monstra nawet w baśniach Tysiąca i Jednej Nocy. Tam niejaka Nadilla, żona mężczyzny o imieniu Abdul Hassan, wieczorami wymykała się z domu i razem z koleżankami upiorzycami zjadała na pobliskim cmentarzu wykopane wcześniej zwłoki. Kiedy jej mąż się o tym dowiedział i powiedział jej o tym, że wie, a ona przez to dowiedziała się, że on wie, postanowiła go zabić w nocy. Jednak, jakby nie patrzeć, on sam powiedział jej o tym, że wie, tak więc wiedział, że ona wie, że on wie i się przygotował. Kiedy Nadilla próbowała wyssać mu krew w nocy, ten, jak prawdziwy Arab, za nieposłuszeństwo zabił żonę na miejscu. Jednak po trzech dniach Nadilla powróciła jako wampir i znowu rzuciła się na nieszczęśnika, któremu jednak udało się uciec. Następnego dnia Abdul Hassan poszedł na jej grób, spalił jej ciało, a prochy wrzucił do rzeki Tygrys i problem ustał. I przechodzimy do naszych rodzimych wierzeń, czyli do wąpierzy, które podobnie jak w poprzednich przypadkach były istotami, które po śmierci nie zostały należycie pochowane i mściły się na swoich bliskich za tak niegodne traktowanie. Dodatkowo wąpierzami mogły stać się osoby, które już za życia były złe albo nie zdążyły załatwić jakichś ważnych spraw na ziemi. Z powodu strachu przed wąpierzami zaczęły pojawiać się sposoby na uniemożliwienie zmarłemu przemianę w demona. Było to między innymi ucinanie głowy i kładzenie jej między nogami zmarłego tak, by nie mógł jej sięgnąć rękami, założyć na kark i powstać z grobu, wiązanie rąk lub ustawianie w trumnie sierpa nad szyją w taki sposób, że gdyby zmarły zmienił się w wąpierza, to po próbie wstania z grobu sierp odciąłby mu głowę. A jeśli wąpierz z jakiegoś powodu już się pojawił, no to wiadomo, osikowy kołek, krucyfiks, woda święcona czy czosnek, a od czasu do czasu srebro. Dzisiejsze wyobrażenia wampira oraz jego popularność biorą się przede wszystkim z dzieła Brama Stokera pod tytułem Dracula, które zostało wydane w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w wiktoriańskiej Anglii, co wyjaśnia, dlaczego nawet w dzisiejszych czasach zabicie wampira z czarnoprochowca naładowanego srebrem wydaje się być bardziej poprawną metodą niż spuszczanie na niego atomówek czy prucie z kałacha. A jeśli chodzi o popkulturę, to cóż, nie będę mówić, bo jest tego tak dużo, że nieważne co powiem, to i tak trafi się debil, który zapyta się, czemu nie wspomniałem o dwóch tysiącach tytułów, które on zna. Tak więc pod tym filmem zostawię komentarz, w odpowiedzi do którego będziecie mogli pisać, gdzie wampiry pojawiają się w popkulturze. Jeśli komentarze pojawią się gdzie indziej, to będę je usuwał, bo i tak takie odniesienie nie jest uzupełnieniem filmu, tylko chwaleniem się kto ile czasu zmarnował przed komputerem czy oglądając filmy. Przy okazji na takiej samej zasadzie dodam też komentarz, pod którym będziecie mogli pisać propozycje następnych odcinków i tak nie będę tego czytał, bo nagram to, na co będę miał ochotę. Po prostu znudziło mi się czytanie komentarzy w stylu nagraj coś o utopcach, gnolach, wodniku szuwarku i mojej babci. Poza tym lubię odpisywać na komentarze, a na komentarze tego typu odpisuję mniej więcej tak samo od ponad czterech lat, czyli pożyjemy, zobaczymy.
I tym jakże pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo zostało już niewiele do równych czternastu tysięcy i napiszcie jakiś ciekawy komentarz, który będzie się równie ciekawie czytało zarówno mi, jak i wszystkim pozostałym. Widzimy się w następnym odcinku, liczę na waszą obecność, a do tego czasu trzymajcie się ciepło, no i cześć!